No to EU 077, EU 07 077 stoi właśnie na stacji w Bochni. Czeka do odjazdu planowego. Trochę się przyspieszył, ale lada moment pojedzie. I czeskie drachy ma takie wagony. Ktoś tam idzie, jakiś kierowniczek czy maszynistek. Wyszedł chyba do tyłu i teraz wsiada. Tak to właśnie. O! Co to jeszcze do planu zostało dużo? Jeszcze nie ma czasu do odjazdu? Ile jeszcze? Aha, no to odjazd stawać. No właśnie za pół minuty pan mechaniczek wsiada i już jedzie. Trzasnął drzwiami. I jak dadzą odjazd gotowy do odjazdu, no to przez kierowniczka. A z tej strony jedzie drugi. N77002. Czeskie drachy jadą, a tam ludzie wsiadają do tamtego. Ale zaraz mam ja. Jeszcze by nie chcieli mi otworzyć. No i gwizdają i jedziemy. I to by było na tyle. Drzwi piszczą, znaczy się zamykają się. I tyle na razie.